Tutaj będę wymieniał opony na i koła na szersze. Zaznaczyłem linię w garażu, żeby było widać. No i odmierzyłem tak, jak koła lecą. Są linie zrobione. Proszę bardzo. I, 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 i. Sprawdzimy jeszcze, ile tutaj to jest. No, sto osiemnaście, mniej więcej sto siedemnaście. Zobaczymy, jaka będzie różnica po montażu kół z offsetem w moim Kawasaki Brute Force.